No właśnie Actros z naczepą Schmitz Cargobull opuszcza salon i za chwilę rozpoczniemy jazdy testowe całkowicie elektryczną naczepochodnią.
Sama się nie wyprodukuje.
No, napęd elektryczny, ale jednak poziom dźwięku jest stosunkowo wysoki. Posłuchajmy, jakie wrażenie będzie robić w kabinie. Idziemy do środka. Puści mnie pan nam do środka na chwilkę. A, jedziemy z drugiej strony. Już. No, chciałem tylko nagrać, jak to słychać tutaj w środku.
A, słuchaj, cichutko. Doszła naczepa.
No, narobiłem hałasu.
Idzie, a co nie?
A może pan zamknąć tu szybę na chwilę? Posłuchamy, jak to idzie. A, no, całkiem znośnie.
Nie, tu już mamy włączone wszystko. I ciągnik, i agregat, i ten silnik, ten generator na osi.
Tak.
Także to jest cały hałas, plus dojdzie toczenie opon. I tak to już wszystko.
I całkiem znośnie. No to ruszamy. Actros E300.
Naczepa jest ustawiona w tej chwili, agregat jest nastawiony na minus 30, więc on pracuje non-stop. No i posłuchajmy. No coś tam słychać, no ale od układu napędowego ciągnika zupełnie nic. Cisza. Coś tam mruczy za plecami, ale to w porównaniu z klasycznym agregatem napędzanym silnikiem diesla, no to to jest bardzo, bardzo komfortowa sytuacja.
Coś trzeba teraz? Koło nam musiał postawić. Albo zgubił gdzieś. Albo zgubił, albo sprzedał.